Kochane słuchaczki, kochani słuchacze, mam dla Was dobrą wiadomość. Utworzyłam na Facebooku fanpage, stronę Fanaberie do spełnienia. Serdecznie zapraszam do polajkowania, obserwowania i dodawania komentarzy. Póki co Facebook to jedyne medium, w którym możecie mi odpowiedzieć, dać opinię, swoją feedback w sekcji komentarzy. Serdecznie zapraszam. Każdy poprzedni odcinek ma swój post. Jeśli chcecie skomentować ostatnie odcinki, to macie ku temu okazję. Bardzo liczę na kulturalną dyskusję i że będzie nam się miło rozmawiało przez ten cyfrowy świat. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o spektaklu, który mnie męczy, <laughs> który mnie drażni, bo ciągle nie mogę sobie wyrobić jednej opinii o nim. Nie mogę powiedzieć, że mi się bardzo podobało, albo że mi się podobało mi się trochę. Niektóre rzeczy mi się podobały. Mowa tutaj o spektaklu o Przedwiośniu Stefana Żeromskiego, jednym z jego największych hiciorów, zaraz po syzyfowych pracach, jedna z lektur szkolnych. Nigdy nie omawiałam tej lektury, więc jest mi trochę trudniej ją przetrawić i być może spektakl jest dla mnie z tego powodu trudniejszy, chociaż znam z audiobooka treść utworu. Podobało mi się zaangażowanie aktorów, to na pewno. Podobało mi się to, że wstęp i zakończenie odnosiły się do współczesności. O ile Teatr Powszechny, w którym odbywało się przedstawienie, zazwyczaj lubi demonstrować wręcz swoją lewicowość, lewicowość swoich idei, tak w tym spektaklu postanowiono zachować neutralność i było to powiedziane wprost, że nawet bezidejowość jest jakąś ideą w tym spektaklu. To, żeby jakieś odpocznięcie od ciągłej takiej walki politycznej może. To spektakl ultranowoczesny w swoim scenografii i w swoim zamyśle. Początek i koniec mówią o samej teatralności tego miejsca, że to jest miejsce przeznaczone na sztukę. Cechą charakterystyczną tego przedstawienia jest użycie zwielokrotnionej, jest wykorzystanie ekranów, telebimów. Przez cały czas oglądamy dwa telebimy, które pokazują nam to, co dzieje się na scenie z innej perspektywy. Aktorzy noszą kamerę, która rejestruje ich zachowanie i wyświetla na panelach. W ten sposób mamy okazję Zobaczyć z innej perspektywy, z drugiego profilu na przykład aktora, zobaczyć tę jego minę, gesty i ruchy w pełniejszym obrazie. Ale nie jestem pewna, czy to jest aż taki game changer, czy to zmienia tak całkowicie nasze... To jest jakiś dodatek. Powiedziałabym, że nastąpiła tutaj <laughs> tiktokizacja teatru, że cały czas użytkownik, widz ma kontakt z ekranami, na tych ekranach się ciągle coś dzieje, na scenie jest też bardzo ruchliwie, energicznie i ciągle dostajemy jakieś bodźce, zastrzyki, powiedzmy, takiej radości i zaskoczenia do mózgu, który cały czas coś przetwarza. Nie jestem pewna, czy to jest dobry ruch. Nie chciałabym, żeby tylko takie spektakle powstawały. Na pewno cieszę się, że mogę korzystać z różnorodności, że jedne są spektakle spokojniejsze. Byłam na We Will Rock You musicalu teraz niedawno i tam też wykorzystano ekrany jako panele, ale tam ekrany wyświetlały przygotowany już film, a tutaj być może część materiałów też była przygotowana już wcześniej, na pewno, bo na przykład były ukazywane strajki współczesne, strajk kobiet albo strajk klimatyczny, to trudno rozpoznać, no ale coś w tym stylu, że tak powiem. Więc część rzeczy była przygotowana już wcześniej, a część rzeczy była na żywo, na live'ie. Trudno, social mediowane było to przedstawienie dla mnie, bo właśnie przez to ciągłe nagrywanie takich, ciągłe nagrywanie siebie przez aktorów. Nawet jedna z szaf była ubrana w green screen, który wykorzystano w ten sposób, że na scenie była zielona płachta na szafie, a na ekranach wyświetlał się już obraz przetworzony i wyświetlała się szafa płonąca ogniem i dłonie, które tam rozcierały ten ogień. Więc było to sporo eksperymentów technologicznych, takich zagrywek, ale nie jestem pewna, czy to wnosi aż jakąś przełomową myśl do samego przedstawienia. Wydaje mi się, że to urozmaicenie wizualne, ale jeśli chodzi o przesłanie, to nie daje aż tak zbyt wiele. Takie ciągłe rozdzielenie uwagi musi zachować u odbiorcy. Lewy telebim, prawy telebim, czy na pewno wyświetlają to samo. To czasami było w odbiciu lustrzanym. Pozwólcie, że zaspoileruję wam końcową scenę.
Jeden z aktorów, główny aktor grający Cezarego Barykę, trzyma transparent. Na tym transparencie ma wpisywane różne hasła. I to jest bardzo ironicznie zrobione, bo jest na przykład hasło tak, kolejne jest hasło nie, następne jest hasło mianownik kto co, kolejne dopełniacz kogo czego. <laughs> Jest tu zabawa z konwencją z całą pewnością. Z konwencją protestu i z konwencją teatralności i z konwencją samego Teatru Powszechnego, który jest znany z tego, że zabiera głos w ważnych sprawach. W tradycyjnym teatrze, gdy mówimy o sztuce z przeszłości, to raczej spodziewalibyśmy się kostiumów także z epoki. To tutaj kostiumy zostały uwspółcześnione. Poza tą klamrą teatralną z początku i z końca, która mówi o tym, jaki jest teatr, co to jest teatr, czym jest protest, jakie jest współczesne pokolenie, w samym środku znajdują się historie faktyczne Cezarego Baryki, jego przygody od dzieciństwa po dorosłość. Cały czas biję się z myślami, czy jest to spektakl, który bym mogła komuś polecić z czystym sumieniem. To chyba do końca nie. Chyba nie mogłabym tego polecić. Poczułabym się w obowiązku uprzedzić, że jest to spektakl ultranowoczesny, który kwestionuje zasady teatralne, w którym aktorzy mogą się znajdować na widowni, żeby powiedzieć: jestem aktywistą. Jestem aktywistą, a za chwilę usłyszymy, że nowe pokolenie to być może pokolenie bez idei, może ostatnie pokolenie, na które może pozwolić sobie na brak idei, albo ostatnie pokolenie w ogóle. Czy znajomość lektury ułatwia zrozumienie? Pewnie tak, ale wydaje mi się, że nie jest konieczna. Pewne fakty biograficzne są całkiem wyraźnie przedstawione u Cezarego Baryki. Trzeba też oddać, że dla licealistów może to być pomocne w uporządkowaniu lektury i w zobaczeniu albo zastąpić czytanie lektury. Nawet bym się poważyła na takie stwierdzenie, bo pewna historia Cezarego Baryki jest przedstawiona całkiem wiernie. Pomimo wielu udziwnień jest te kilka faktów z jego życia przedstawionych dokładnie i dosłownie. Spektakl jest całkiem długi, trwa 2,5 godziny.
Sztuka ta na swoją podstawę bierze dzieło Stefana Żeromskiego, ale urozmaica je współczesnym komentarzem oraz fragmentami pana Tadeusza. Nie chcę zdradzać jakimi konkretnie, bo to będzie przyjemność być może dla Was odkryć, że już znacie ten tekst, który się pojawi w środku przedstawienia. Jest to w jakimś sensie spektakl ubogi, bo poza tymi panelami, które tak dużo poświęcają uwagi, to ta scenografia jest dosyć skromna. Tam się pojawia jakiś stół ewentualnie, po którym energicznie przechadzają się aktorzy. Jakie uczucia wzbudził we mnie ten teatr? Uczucie zmieszania, chaosu, czegoś, doświadczenia, czegoś trudno opisywalnego językiem, słowami. A jednak rozmyślam o nim po kilku dniach i próbuję połączyć pewne szczegóły. Reżyser Adam Hanuszkiewicz stworzył dzieło skomplikowane, złożone. Myślę, że warto je zobaczyć, żeby doświadczyć tych wieloekranowości, tego uczucia, że wręcz leje się na nas jak z telewizji nurt jeden strumień, strumień nieświadomości, tylko strumień multimedialności. Jestem bardzo ciekawa waszych wrażeń i opinii, czy widzieliście spektakl, czy się na niego może wybieracie dopiero. Podzielcie się w komentarzach na Facebooku ze mną swoimi wrażeniami. To tyle ode mnie na dzisiaj. Spełnienia fanaberii Wam życzę.